Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. Czas sprawdzić, co kupiłem. Zapraszam. Pierwszy temat. Ładowareczka z akumulatorem marki takowej.
Hitchi dwanaście woltów, jeden przecinek cztery amperogodziny, jedną godzinę, półtora ampera, dwanaście woltów, prąd ładowania. Bezpiecznik sześć i trzy ampera.
Bateria była w zestawie.
Wszystko marki Hitchi, akumulator dwunastowoltowy, niklowo-kadmowy. Standard.
Pasuje. Podłączmy. Czy coś tu wybuchnie? Czy coś się zaświeci? Bo nie ma miejsca. Jak to możliwe? Gdzie lecisz? Nic się nie świeci. Ja nie widzę. Chyba że wy widzicie. Żadnej reakcji. Sprawdzimy, czy tu jakieś napięcia się pokazują. Standardowo, żebyście widzieli. Jakaś reakcja zachodzi. Akumulator. Zobaczmy akumulator, czy żyje. Nie żyje. Słaby zakup się zapowiada. Rozkręcamy. Coś czuję, że to już było rozkręcane. Co znajdę w środku? Może najpierw odłączę, co? <laughs> Pamiętajcie o tym. Szybko, szybko, to wiecie co można. Ładowarka na transformatorze. Zobaczymy ten bezpiecznik. O, koty zakurzone. No jest bezpiecznik. sześć i trzy ampera. Ja już widzę. Jest spalony. Chyba widać. Czyli zapowiada się, że ta bateria, ona jest chyba na wykończeniu. Dobra, wymienimy, zobaczymy. Tak się składa, że akurat miałem pod ręką, ale nie sześć, tylko pięcioamperowy. Dobra, na razie nie skręcam. Chyba nic tu się nie wydarzy. Na żywo podłączmy to. I na żywo zmierzmy, czy coś się zmieniło. Co my tu mamy? osiemnaście z hakiem voltów. No i co? Zaryzykuję. A co tam?
Coś ładuje.
Na czerwono się świeci. I co, teoretycznie ładuje?
No tak, no ładuje. No dobra, poładowała się chwilę. Zobaczmy, czy coś się zmieniło. jedenaście voltów? Tak szybko? Coś tu jest nie tak chyba z tą baterią. Magia, no magia, no. To niech sobie ładuje. A pokazujemy kolejną rzecz. Już była pokazywana. Wkrętareczka. Nie jest tajemnicą, że najpierw kupiłem tą na złomie wkrętarkę, również z baterią. A na giełdzie w zeszłym tygodniu kupiłem sobie tą ładowarkę właśnie, żeby mieć ewentualnie komplet. Chociaż ta ładowarka nie jest oryginalna do tej wkrętarki, były inne stosowane. Ale mam dwa komplety baterii. Ta wkrętarka jeszcze nie była testowana w ogóle przeze mnie, więc nie wiem, czy ona w ogóle działa, czy nie. Bateria chyba też jest wytegowana. Zaraz sprawdzimy. Dobra, trochę się podładowało. Tu nadal się świeci na czerwono. Zobaczmy, do jakiego napięcia. jedenaście dwadzieścia pięć. Zobaczmy, podłączmy ją. O, o, za długo się nie nakręciła. <laughs> I to by było na tyle z tą baterią. No, wyszła się nareszcie. No dobra, nie nakręciła się, to zobaczmy, do jakiego tu napięcia to wszystko się odbyło. No dziesięć jest. Jest dziesięć, ale nie rusza wkrętarkę. Zobaczymy drugą baterię. A, no tak, sprawdzałem, ale nie podłączałem. No to co, podłączmy może. Wybuchnie? Widać, że się świeci. Coś tu się wydarzyło dziwnego. Bo to wszystko jest gorące. Coś mi się tutaj nie podoba. Wyjmiemy ten bezpiecznik może. Jednak ta bateria jest jakaś chyba uszkodzona, bo bezpiecznik jednak się spalił. I nic tu nie ładowało w ogóle. Więc założymy drugi bezpiecznik. Bezpiecznik już na swoim miejscu. Tutaj wszystko cieplutkie, łącznie z transformatorem. Coś z nią jest tutaj nie tak. Ta, co była w komplecie z ładowarką. A podłączymy tą, co była w komplecie z wkrętarką.
Ogólnie to taka skromna ta elektronika w tej ładowarce. Bez szału, bym powiedział.
Ale jeśli ma działać, to ja nie mam nic do powiedzenia.
Próba numer dwa. Mi się tutaj wydawało, że to świeci, bo tu światło się odbija. A przy bez baterii nic nie świeci. Takie lustro tam jest. Jest osiemnaście, tak jak powinno być. Tak jak było na początku.
To zakładam tą od wkrętarki, co była w komplecie. Ta ewidentnie świeci. Ciekawe jak długo. O. Czyli jest. Ładuje się. Do tamtej nie wkładam już. Dobra, niech się ładuje. Chyba dawno nie pracowała ani ładowarka, ani ta bateria, bo wydziela się ciekawy zapach. Chyba te baterie są jednak szroty. No, łapie temperatury, coś. Bateria, napięcie siedem woltów. Próba numer dwa. No, ta trochę, ta trochę dłużej. Drugi, drugi bieg. Nawet, nawet. Jest regulacja prędkości. Jest. A wkrętarka ze złomu. I z baterią. Jako tako chodzi. Ta się ewidentnie ładuje. Niskie napięcie siedem woltów to na pewno duży prąd pobiera. Ciekawe, czy faktycznie półtora ampera, czy mi się wydaje, że chyba więcej pobiera, bo jak bezpiecznik był sześć, a jak się spalił, to na pewno więcej jak sześć amper. Te baterie muszą pobierać, zwłaszcza ta. Chyba że to się tak ma grzać. Trochę się grzeje, no nie powiem. Nazwijmy ją y, niebieską. Ewidentnie się ładuje. Tylko że ładowarka jest bardzo gorąca. Napięcie podskoczyło do ośmiu. Ale bezpiecznik żyje, więc na pewno jest mniejszy jak sześć amper ten prąd. Zobaczymy, niech to jeszcze trochę pod, podskoczy. To napięcie powiedzmy do dziesięciu. A ta pokazuje, że ma dziewięć dziewięć, a w ogóle wkrętarka w ogóle nawet nie chce. No, nie będę w ogóle nawet rozkminiał, czemu to nie działa. Po prostu w planach będę miał ją przerobienie na litono-jojowe. Nie wiem, może mam tylko takie dziwne wrażenie, ale jak się, jak bateria jest w środku, to gdzieś tak to się wszystko składza. A jak baterię wyjmę, to gdzieś zaczyna bardziej to osiem pięćdziesiąt trzy, no coś tam ładuje, no. Ale czy to ruszy? O, tutaj takie cieplutkie. Też. Tu się nagrzewa.
Nie, ewidentnie te baterie są yy, nic nie warte. Nie ma co, będzie trzeba je po prostu przerobić kiedyś tam, jak znajdą się fundusze. I powinienem się cieszyć. A z pół godzinki się podładowało. Jakaś tam moc jest. Weźmiemy na dziewiętnastkę. No jest moc. Czyli z tej baterii może jeszcze coś by było. Może. Moc jest. Że będzie chociaż z tej pożytek na jakiś czas.
Sypie się z niej? No tak, jak znalazłem ją w śniegu, w błocie. To ma się nie sypać. siedem i dwa i dziewięć sześć, nie.
Coś ciekawego zaobserwowałem. Nie świeci się, tak? Wyjmę baterię. Świeci się. I bateria naładowana. Nie chce mi się w to wierzyć. Ta bateria też jest raczej zgon. O, osiem trzy i pokazuje, że jest naładowana. Czyli nie ma co. Obydwie baterie do regeneracji. Ja mam tu jeszcze jedną taką ładowareczkę. Też ją widzieliście z gabarytów. Bez przewodu, bez baterii. Nawet nie mam takiej baterii. No i nie wiem, tak się zastanawiam, czy chcecie? Jesteście ciekawi? Czyli tak. Ładowareczka, o, cieplutka, cieplutka. Kupiona na giełdzie. Specjalnie do tej wkrętarki. No i z tymi bateriami oczywiście. Yy, wkrętarka kupiona na złomie. Z jedną baterią. Czyli co, na złomie lepiej kupować niż na giełdzie? Lepsze rzeczy się trafiają. Ocencie sami. Na pewno ta wkrętarka jest w lepszym stanie jak... bo działa niż Parkside, którego też tam kiedyś na skupie znalazłem. To by było na tyle. Jak się podobało, zostawcie łakocie, jak się nie podobało, to nie. Kto mnie nie subskrybuje, śledzi mój kanał, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy, że naciśniesz tutaj takie kółeczko i będziesz zadowolony. Pozdrawiam, na razie, cześć.